Lepiej?
Lepiej.
<laughs> Wołasz mnie tylko po to, żeby mnie klepnąć po tyłku, przyznaj się.
Tak. Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z recenzją kosmetyków, które testuję. Kolejny raz testuję już naprawdę w ostatnich miesiącach tyle przetestowałam kosmetyków, a nie miałam okazji za bardzo o nich powiedzieć, także przychodzę z nieco spóźnionymi recenzjami kosmetycznymi. Tym razem są to kosmetyki, które chyba z tych wszystkich recenzji, jakie Wam ostatnio wrzucałam, najbardziej zrobiły na mnie wrażenie i ma na to wpływ parę czynników, między innymi wysokie stężenie składników aktywnych, przystępna cena, proste opakowania, ale przede wszystkim działanie, bo w tym momencie ja widzę, że moja skóra wygląda chyba najlepiej na przełomie ostatniego roku. A to jest ten moment, kiedy używam właśnie tych kosmetyków, między innymi, natomiast tutaj naprawdę przyłożyłam się do stosowania ich i z miłą chęcią będę w dalszym ciągu ich używała. Większość już tak gdzieś z połowę zużyłam na pewno opakowań, także tutaj będę mogła Wam wydać już taką konkretną opinię na ich temat. No i to wszystko składa się na właśnie produkty ze sklepu, pokazuję, DailyBeauty, angielskich marek, takich jak SR-Skincare i też Sensora, chociażby, bo właśnie takie ja testowałam i naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, zaraz powiem co i jak. Jeszcze tylko zaznaczę, że macie ode mnie zniżkę 10% u nich w sklepie, także mam nadzieję, że uzupełnili zapasy i że tam akurat będziecie mogli coś kupić. I standardowo poproszę Was o kciuki w górę i o subskrypcję, żeby być na bieżąco ze wszystkim. I już nie przedłużając, zaczynamy. Dobra, łapię się za pierwszy kosmetyk i myślę, że łapnę się za tonik ze względu na kolejność po prostu w pielęgnacji. Ja akurat wybrałam sobie, mają 3 czy 4 rodzaje toników. Ja wybrałam sobie z właśnie marki SR-Skincare tonik rozjaśniający Alpha Bright Skin Brightening Toner. I to jest tonik, jak sama nazwa wskazuje, rozjaśniający, mają jeszcze złuszczający i jeszcze mają jakiś inny. Natomiast ten oczywiście wzięłam ze względu na chęć rozjaśnienia przebarwień, takie też właściwości oczywiście ma. I tutaj mamy w składzie 3% kwas migdałowy. Co ciekawe, bo dosyć wysokie stężenie tego kwasu w toniku, bo Unia Europejska dopuszcza 3,5% stężenia tego składnika, więc tutaj jest naprawdę go sporo. I też mamy wyciąg z lukrecji, który ma też właściwości takie łagodzące stany zapalne i też poniekąd tak jakby równoważy kwasowość tego kwasu. Wobec tego ten tonik ma neutralne pH, co jest bardzo pozytywną informacją, jeżeli stosujecie też inne produkty, które nie lubią kwasowego środowiska, na przykład niacynamid. Go nie powinno się stosować z witaminą C właśnie ze względu na jej kwasowość, A tutaj mamy taki półśrodek, bym powiedziała, czy takie rozwiązanie, po prostu wyjście z sytuacji, bo jest to tonik kwasowy, ale o neutralnym pH. Nie zaburza dzięki temu po prostu pH naszej skóry, a w momencie, kiedy to pH jest nieodpowiednie, to wtedy właśnie powstają stany zapalne i wówczas łatwiej jest o jakieś wypryski i ogólnie, wiecie, problemy ze skórą. Także podstawą jest neutralne pH. To się nakłada wacikiem i tak jak ja zazwyczaj spryskuję sobie, robię sobie prysznic tonikowy i spryskuję sobie twarz tonikiem, tak tutaj właśnie przy okazji tego, ze względu na posiadany kwas, używam tylko i wyłącznie wacika i są to waciki z AliExpress, które pokazywałam Wam chyba nawet w ulubieńcach roku. Już Wam pokazuję. Tak wygląda opakowanie i to są takie bardzo cieniutkie, dobra, wyjęłam dwa, ale to są takie bardzo cieniutkie waciki, które nie wchłaniają dużo, tylko po prostu dzięki temu to, co wylejemy, to praktycznie całość przenosimy na twarz, oczywiście omijając okolice oczu i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zauważyłam pozytywne efekty, delikatne rozjaśnienie, aczkolwiek tutaj też inne produkty mają takie właściwości rozjaśniające, także myślę, że to wszystko idzie w takiej dobrej kombinacji i to właśnie działa. On ma taki specyficzny zapach, powiedziałabym, że taki szpitalny. Ze względu na to, że tutaj nie ma żadnego atomizera, to żeby nie dotykać bezpośrednio wacikiem tutaj buteleczki, to ja sobie najpierw wylewam troszeczkę tak tyci tyci do nakrętki i z tej nakrętki przelewam na wacik, także tutaj wacik nie ma styczności z butelką, żeby tam żadna bakteria się nie dostała i żeby nam nie zepsuć po prostu tego produktu. Zapach nie jest najprzyjemniejszy, ale działanie już owszem. Tonik kosztuje 40 zł, jak się nie mylę, także jeszcze myślę, że w miarę przystępna cena. Mamy tutaj ile? Mamy tutaj 100 ml. Natomiast jest to bardzo wydajny produkt, bo naprawdę niewiele go trzeba, żeby przemyć całą twarz i ja zużyłam może o tyle, także 1/3. 1/3 zużyłam w przeciągu tam ponad miesiąca. Jeżeli szukacie toniku z neutralnym pH, ale o właściwościach rozjaśniających, to tutaj szczerze Wam polecam. No i dobra, mieliśmy tonik, to teraz ja Wam pokażę dwa sera do twarzy, które mam. Tak naprawdę miałam wziąć jeden, <laughs> ale nie mogłam się zdecydować i nawet napisałam do nich zapytanie, co bardziej polecają do mojej skóry, co będzie lepsze, o coś takiego, co będzie lepsze, a oni napisali, że wszystko jest dobre i dlatego dali mi dwa. <laughs> Wobec tego tak, miałam dwa, tylko że dwa z o takich totalnie innych właściwościach i już Wam pokazuję. Pierwsze to jest zimne, bo to trzymam w lodówce i to powinno być trzymane w lodówce. To jest z tej samej marki, czyli SR Skincare, serum z witaminą C i z kwasem ferulowym, a także witaminą E. Mamy 30 ml i też zużyłam tutaj połowę i z miłą chęcią tego używam. Naprawdę z miłą chęcią. Tutaj mamy 10% witaminę C, więc Też dosyć spore stężenie, wiadomo, że są wyższe stężenia na rynku, natomiast myślę, że za tą cenę i ogólnie skład to jest i tak wystarczające stężenie. Kwas ferulowy ma tutaj wpływać na stabilność tej formy witaminy C, dlatego jak może zresztą zauważyliście, wiele serów właśnie z witaminą C posiada ten kwas ferulowy. Właśnie dzięki temu ta forma witaminy C jest stabilna. No i witamina E, czyli witamina młodości tak zwana. Skład jest naprawdę bardzo dobry. Mamy też różnego rodzaju olejki w składzie. Forma witaminy C to jest kwas askorbinowy. I mimo, że właśnie to jest kwas askorbinowy, który ja osobiście myślałam, że podrażnia moją skórę, bo najszybciej po prostu przy tej formie witaminy C widać jakieś podrażnienia, skóra musi dłużej się przyzwyczajać do tej formy witaminy C, dlatego czasem lepiej jest tak stopniowo ją dodawać do naszej pielęgnacji. Tutaj nie zauważyłam żadnych efektów, żeby właśnie była zaczerwieniona, czy jakoś zareagowała nieodpowiednio. Kwas askorbinowy ma to do siebie, że tutaj efekty widać bardzo szybko. Bardzo szybko potrafi rozjaśnić skórę, czyli po prostu właściwości witaminy C, rozjaśnienie skóry, nawilżenie też, ale też przede wszystkim ujędrnienie, bo witamina C wpływa na szybszą produkcję kolagenu i elastyny. Witamina C jest też bardzo silnym antyoksydantem, więc zwalcza wolne rodniki, które są odpowiedzialne za starzenie się skóry. Myślę, że właściwości witaminy C są powszechnie znane, także tutaj nie ma się co na tym skupiać mocno. Warto zaznaczyć po prostu, że tutaj mamy aż 10% tej witaminy C, która występuje z kwasem ferulowym, który właśnie wpływa na jej stabilność. No i mamy też inne składniki aktywne. Mamy tutaj dwa rodzaje olejków, chociażby propanediol, który wpływa na nawilżenie i też pomaga przenikać głębiej składnikom aktywnym. Co tutaj jeszcze mamy? Kwas hialuronowy. Ogólnie konsystencja jest bardzo lekka, bardzo szybko się wchłania i momentalnie możemy przejść do kolejnych kroków pielęgnacyjnych. Ja uwielbiam tego produktu używać rano, właśnie dzięki temu, że też wyjmuję go z lodówki, bo trzeba go trzymać w lodówce, więc wyjmuję go z lodówki i to serum jest zimne, więc dodatkowo jeszcze pobudza jakoś takie krążenie tak i mnie pobudza, więc bardzo przyjemnie mi się używa tego produktu. Zużyłam już połowę i postaram się jak najszybciej zużyć ten produkt, bo on ma 3 miesiące ważności od otwarcia, także tutaj zdecydowanie będę sumiennie używała i szczerze Wam polecam. Jak nawet poczytać opinię na stronie użytkowników, tak to nazwijmy, to wszyscy zachwycają się tym produktem i myślę, że cenowo też jest ta cena dosyć przystępna, jak na te właściwości i na te stężenie składników aktywnych. Także naprawdę szczerze Wam polecam, ten produkt gdzieś tam plasuje się w moich ulubieńcach. Kolejny produkt to jest też Produkt ze składnikiem, który bardzo lubię i który jest porównywany do botoksu. Jego działanie jest porównywane do botoksu. Ja też o tym składniku Wam wcześniej wspominałam, bo to jest Argireline, czyli taki peptyd, który właśnie rozluźnia mięśnie, dzięki czemu te zmarszczki już istniejące się prostują i też zapobiega to powstawaniu nowych zmarszczek. Wobec tego tutaj mamy aż 20% tego składnika, jest on zanurzony w czystym kwasie hialuronowym, także tutaj formuła jest taka bardzo żelowa, czyli po prostu jak kwas hialuronowy, natomiast ten produkt stosujemy miejscowo na takie miejsca zagrożone zmarszczkami, czy miejsca, gdzie już te zmarszczki są. Więc producent zaleca, żeby nie stosować na całą twarz, tylko żeby stosować na te takie strategiczne punkty typu czoło, lwia zmarszczka, okolice oczu, tutaj te bruzdy nosowo-wargowe, także wszędzie tam, gdzie naprawdę te zmarszczki już są widoczne, bo jest to dosyć wysokie stężenie tego składnika. No i tak jak mówię, to jest naprawdę cudowny składnik, jeżeli chodzi o taki użytek domowy. Faktycznie zauważyłam, że moja buzia od tego miesiąca czasu ponad jak używam jest w bardzo dobrym stanie. Te zmarszczki, które gdzieś tam zauważałam, zwłaszcza tutaj na lwiej zmarszczce, bo często tak marszczę ten obszar, to jakoś tak zauważyłam, że jest mniej widoczne, tak samo na czole. No naprawdę, szczerze Wam polecam, naprawdę, jeżeli szukaliście takiego produktu stricte przeciwzmarszczkowego z takim działaniem, to tutaj warto się mu przyjrzeć, a do tego jeszcze ma bardzo lekką, żelową formułę, jak zresztą kwas hialuronowy, momentalnie się wchłania i też ma taką bardzo jedwabistą formułę, więc wręcz tak jakby jest to przyjemne do stosowania chociażby też i rano, zaraz jak potem przechodzimy do nakładania makijażu. Także naprawdę tutaj warto mu się przyjrzeć, dlatego nie mogłam się zdecydować, bo bardzo chciałam serum z witaminą C i też bardzo chciałam serum z tym składnikiem. Także wyszło na to, że mam oba. O tym kremie wspominałam już pod którymś filmem, bo jedna z Was prosiła mnie o polecenie jakiegoś dobrego kremu do twarzy, właśnie przeciwzmarszczkowego. I tak naprawdę przejrzałam całą listę swoich kremów, których do tej pory używałam i w takiej przystępnej grupie cenowej stwierdziłam, że ten będzie naprawdę odpowiedni. No i kazałam zaczekać na filmik, gdzie opiszę działanie, właściwości, no i też oczywiście będzie zniżka, także żeby nie przepłacić. Jest to produkt z trzema peptydami, a wiadomo, że peptydy wpływają też po prostu mają silne działanie przeciwzmarszczkowe i w odpowiednim wieku, przeważnie powyżej 30 roku życia, powinno się używać już produktów z peptydami, Z kolagenem, z retinolem, także po prostu składniki, które poniekąd wpływają na pobudzenie produkcji kolagenu i elastyny, którego nam już brakuje po 30 roku życia. On tak ubywa po prostu, jest coraz mniej produkowany przez organizm, więc trzeba jakoś tak wspomagać jego produkcję. Jest to krem, który stricte ma właśnie pobudzać kolagen, produkcję kolagenu i nawilżać. Nazywa się Tripep. W zasadzie na stronie jest napisane, że to jest krem na dzień, co mnie zaszokowało, bo ja używam i na dzień, i na noc, ale tutaj na opakowaniu jest napisane, że używać dwa razy dziennie, czyli i rano, i wieczorem. Skład jest naprawdę bogaty. Nazw tych peptydów nie będę Wam przytaczała, bo myślę, że to i tak niewiele Wam da. Jest to krem, który ma wpływać przede wszystkim na elastyczność naszej skóry, zwiększać tą elastyczność, sprężystość, nawilżać i naprawdę jest to świetna formuła. Często jest tak, że krem nie rozprowadza się tak łatwo. Czasem ja osobiście muszę spryskać twarz tonikiem, zanim nałożę jakiś krem, bo powiedzmy jest zbyt tępy. Natomiast tutaj, bez względu na to, czy buzia jest właśnie spryskana tonikiem, czy właśnie wilgotna, czy sucha, tutaj nie ma problemu z aplikacją. On tak się wręcz jedwabiście rozprowadza. To jest idealna formuła kremu. Chyba jeszcze nie spotkałam się z tak idealną. Jeszcze z Paula's Choice, ten taki czerwona tubka, pokazywałam Wam w ulubieńcach też. Ten krem też miał świetną formułę, taką bardzo szybko wchłanialną, lekką, tak samo ten tutaj. A ten przy tym ma jeszcze taką bardziej jedwabistą. No i same składniki aktywne, czyli te trzy peptydy, które tutaj w nim występują, różnego rodzaju olejki, ekstrakty, kwas hialuronowy, tutaj widzę że też glukonolakton. No wszystko to jest świetnym połączeniem i naprawdę bardzo dobrze mi się używa tego kremu. On jest takim dopełnieniem mojej pielęgnacji, bez względu na to, czy używam akurat tych produktów, czy jakichś innych. Tego kremu używam ponad miesiąc codziennie. Jest bardzo wydajny, niewiele go trzeba i też jest wskazany do stosowania w okolicy oczu, bo też jest tak jakby na kurze łapki, jest na całą twarz, szyję, także okolice oczu, więc tutaj macie też produkt dwa w jednym i pod oczy, i na twarz. Szczerze Wam polecam, naprawdę bardzo przyjemna formuła i ja osobiście czuję, że moja buzia jest odpowiednio nawilżona, faktycznie jest elastyczna, sprężysta. Mega. No i teraz okolice oczu. Mam bardzo podobne do siebie produkty, bo nie mogłam się zdecydować. No i finalnie trafiły do mnie dwa. Natomiast ostatecznie można skupić się na jednym i sobie kupić jeden. Pierwszy, który mam, to jest marka Sensora. To jest jedyny produkt z tej marki, który mam.
I to jest serum ze składnikiem EGF, czyli z naskórkowym czynnikiem wzrostu, który naturalnie występuje w naszej skórze, ale po 30 roku życia po prostu zaczyna zanikać, więc automatycznie odczuwamy grawitację. Więc to jest produkt na górną powiekę, która często właśnie jest opadająca ze względu na wiek i ma tą powiekę podnieść. Też mamy tutaj składnik, nie wiem, czy to się czyta jak po angielsku, więc tak powiem, Progeline. I to jest składnik, który często występuje w preparatach na linię żuchwy, bo tutaj to miejsce też często nam opada. To po tym też widać wieku kobiety, jak tutaj to miejsce jest takie opadające. I właśnie tutaj jest ten składnik, który ma podnosić te okolice. No i także tutaj zdecydowanie się sprawdzi na górną powiekę, żeby też ją podnieść. Skład jest bardzo prosty, akurat na opakowaniu nie ma, więc już tam nie będę szukała. Natomiast skład jest bardzo prosty, formuła taka żelowa, bo to też jest na kwasie hialuronowym i tutaj zdecydowanie myślę, że warto sobie taki produkt przytulić. To jest serum, więc stosujemy go pod krem. Natomiast ja też, jak czasem nie użyłam kremu, nie odczuwałam w ogóle potrzeby użycia kremu. Natomiast ja stosuję milion produktów, więc i krem jeszcze zawsze wjeżdżał. To jest w takiej fajnej formie z dozownikiem, którym de facto powinno się, czy można nakładać produkt na skórę, więc troszeczkę przyciskamy, wyciskamy niewielką ilość i wtedy nakładamy na tą górną powiekę. Ja to nakładałam bezpośrednio na palec i po prostu z palca wtedy, bo jakoś tak mam jakieś opory takie przed nakładaniem czegoś bezpośrednio, żeby tutaj a nuż żadna bakteria się nie dostała. <laughs> Mam jedyny zarzut do tych produktów, bo opakowania są bardzo proste i oni zaznaczają, tak jak mówiłam, że nie skupiają się na opakowaniach, tylko na zawartości i to szanuję. Natomiast tutaj ta zatyczka praktycznie nie siedzi i okej, teraz zdecydowanie tak, jest to zatknięte, natomiast wystarczy, że gdzieś tam to się przewróci, czy czegoś dotknie, to już automatycznie to odpada. Więc jeszcze dziwne, że nie zgubiłam tego, ale staram się szanować. Także to jest pierwszy produkt. I drugi produkt, który tak naprawdę, mówię, je można było stosować zamiennie, to jest marka już wcześniej wspominana, czyli SR Skincare i to jest serum liftingujące do już okolicy oczu, do nakładania na dzień i na noc. I również mamy EGF, czyli ten naskórkowy czynnik wzrostu, mamy też różnego rodzaju ekstrakty, peptydy, więc myślę, że je można po prostu byłoby stosować zamiennie i pytanie tylko, który produkt bardziej Wam się spodoba pod kątem samych składników aktywnych i działania. Natomiast szczerze są bardzo do siebie zbliżone, tak samo i formuła, taki właśnie skład są zbliżone. I to już są wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać. Jestem pewna, że te produkty będą większości osób odpowiadały, tylko w zależności od tego, Czego oczekujecie od danego kosmetyku, jakiego działania. Śmiało piszcie w komentarzach, czy mieliście styczność z tymi produktami, czy ogólnie z tym sklepem, z tą marką. Jeżeli macie jakieś pytania o te kosmetyki, czy chcecie, żebym coś tam podpowiedziała, śmiało piszcie, ja zawsze odpowiadam. Ewentualnie, czy chcecie po prostu ze mną pogadać, to też śmiało piszcie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał. Nie zapomnijcie o zniżce, którą dla Was przygotowałam. No już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!